Cześć, dziś niedziela, więc y, trochę o Adamie Kownackim, który przegrał z Turkiem u siebie na Brooklynie. Y, tak jak przewidywałem y, w wcześniejszych filmach, y, że Polska zostaje bez bokserów, że stra- sprawdziły się y, słowa Dariusza Michalczewskiego o złym szkoleniu młodzieży i że Polska zostanie bez bokserów. No i stało się to, co przewidywałem, że właśnie Adam już będzie tylko przegrywać. Natomiast nie ulega wątpliwości, że Turek jest dobrym bokserem i to żaden wstyd. Bardzo dobra walka i Adam się tłumaczy tym, że długo nie walczył i, i że był zardzewiały. A co to za pieprzenie, że tak powiem? Jeżeli się umiesz bić, to umiesz się bić całe życie, nie tylko jak trenujesz. Bicie to nie tylko ciosy, ale też inteligencja. I tutaj powinien Adam po prostu się podszkolić, zobaczyć, jak walczy Usyk, jak walczy Fury i brać przykład z najlepszych. Jak po prostu Adam zbyt dużo dostaje ciosów, a jak trafi na takiego twardziela, jak jest sam, albo i lepszego, to dostaje bęcki. Tak było z Heleniusem i tak było z Demirezem. I Adam teraz chce odpocząć, zająć się dziećmi. Jest to najgorsza rzecz, jaką może zrobić. Jeżeli chcesz być tym mistrzem świata, spełnić swoje marzenia, to wracaj na ring, tak jak śpiewa brat Pudziana, i bierz się do roboty. Proponuję ci, ja ci sugeruję wal- walkę właśnie z Derekiem Chisorą. Myślę, że jesteś w stanie go pokonać. Wystarczy go kondycyjnie przetrzymać do dwunastej rundy. I tylko nie boksować statycznie, tylko się poruszać jak Usyk po ringu i, i z czystej pozycji uderzać w niego. Tyle wystarczy i wtedy wrócisz na czołowe miejsca. Bardzo ci kibicuję. Po, po tym jak Szpilka zdziadział, nie mogę pozwolić na to, żeby Adam Kownacki zdziadział i zrobił się pipą tak jak Szpilka. Jest to ostatni nasz bokser. Został jeszcze Fiodor Czerkaszyn, wielka nadzieja nasza, ale jest to, mimo wszystko on Ukraińcem. No jest jeszcze ten, co zlał następnego zdziadziałego boksera naszego Murzyna, Izugo Nocha, który też zdziadział i poszedł do free, M M A. Także na placu bolu nie zostaje bokserów, mamy zero i idą ciężkie czasy. Dlatego Adam, wracaj na ring, nie pieprz o dzieciach, o rodzinie, na to przyjdzie jeszcze pora. Jeżeli jesteś wojownikiem, to bierz się do roboty i wracaj na ring. Każdy może przegrać. Ja też w swoim życiu nie przegra-, przegrałem niejedną walkę, natomiast nigdy nie myślałem o tym, żeby przestać się bić, bo to jest z natury mężczyzny. Bicie, rywalizacja, no mamy to w D N A po prostu. Teraz jak kobiety walczą na przykład, yy, walczą bardziej zawzięcie od mężczyzn i odnoszę wrażenie, że lepiej walczą od mężczyzn. Nie tylko walczą, ale też lepiej grają w piłkę, czy w siatkówkę, czy w koszykówkę. Także kobiety idą, że tak powiem, rządzą. Faceci powinni brać przykład właśnie z kobiet, że jeśli chodzi o zaangażowanie, niestety Adam Kownacki chodzi po ringu, a niestety nogi są bardzo ważne w boksie, szczególnie w unikaniu ciosów i musi to poprawić po prostu. Adam, wracaj, ja cię bardzo lubię, kibicuję tobie, uważam, że nie masz szans na mistrza świata, ale jak nie będziesz próbował, to nigdy się to nie spełni, a być może ja się mylę. Cześć!